W tym tygodniu zapraszamy na dwudziestolecie startów motorowych Jacka Ptaszka. Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku Jazdy Próbnej. Dzisiaj znajdujemy się w toruńskiej motoarenie. Spójrzcie na moją prawą stronę. Tam mamy w tle niesamowitą atrakcję. Po raz pierwszy tutaj po stadionie żużlowym jeździmy samochodami. Jest to akurat Skoda Fabia Jacka Ptaszka. Będziemy jeździli dzisiaj również Toyotą Corollą. E, oczywiście będzie nietypowy wyścig. Motocykl kontra samochód. Zostańcie z nami, będzie się działo. Tak jak widzicie, jest z dzisiejszego dnia możliwość przejechania się Skodą Fabią z Jackiem Ptaszkiem oraz innym jego autem, czyli Toyotą Corollą. Jest również możliwość przejechania się z innymi e, kierowcami rajdowymi Fordem Fiestą. W końcu będzie to jakieś przygotowanie do pucharu Forda Fiesty. Tymczasem zobaczmy, co Jacek potrafi.
Muszę o to spytać. Bał się pan?
Tak, bałem się, powiem szczerze. No ale mistrz rzeczywiście jeździ świetnie. Niesamowite wrażenia, e, super opanowanie, zresztą co było widać, tak?
E, trzymały pana pasy, rozumiem, w każdym momencie.
No tak, pasy to jest chyba niezbędna część tego, tej zabawy. Pewnie gdyby nie pasy, to bym nie wsiadł. Ale niesamowite, niesamowite wrażenia, szczególnie wejście w łuk.
E, tym bardziej, że miał pan e, dodatkową niespodziankę w postaci e, trzech kółek chyba po trzysta sześćdziesiąt, tak?
Chyba gratis, tak? Od mistrza <laughs> dostałem. E, proponuję każdemu, kto, ktoś, kto, kto chce trochę więcej adrenaliny, żeby się przejechać, bo oczywiście niesamowite wrażenia.
Czyli warto, można się wyżyć. <laughs>
Można, można, rzeczywiście. W takim aucie rzeczywiście wrażenia są super, na krótkich dystansach, pewnie zupełnie co innego no jak, jak na trasie, jak na otwartej przestrzeni. Jechałem kiedyś z panem Jackiem e, zimą e, na, na otwartej przestrzeni, inne wrażenia. Tutaj zamknięte, zamknięty tor, krótki, krótki dystans, kilka, kilkadziesiąt metrów. Rewelacja.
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 Przed chwilą widzieliśmy, jak Jacek Ptaszek jeździł na stadionie żużlowym. Była to Toyota Corolla. Jest to twoje auto i powiedz mi, zdradziłeś mi kiedyś, że jest to chyba takie jedno z najbardziej bezawaryjnych aut, tak?
Tak, zgadza się, jest to Toyota Corolla W R C. E, najmniej awaryjna rajdówka w historii aut W R C.
Co teraz mechanicy sprawdzają?
Po tych kilku przejazdach na stadionie żużlowym, e, no trzeba przejrzeć wszystko tak jak e, po esie rajdu. Czyli półosie, płyny, pouzupełniać wszystko, no i będę mógł wy-, przewieźć kilku kolejnych zaproszonych gości.
A teraz będziesz woził nadal Toyotą, czy może już innym autem?
Teraz chciałbym spróbować wyjechać Skodą, którą tam Państwo widzicie. Zobaczymy, chcę porównać, które auto lepiej spisuje się na tej nawierzchni.
Przyznam ci, Jacku, że e, wrażenia ludzi były niezwykłe. Niektórzy nawet mówili, że się bali, jak z tobą jechali, ale była ta nutka mistrzostwa i powiedzieli, że jednak mimo wszystko wiadomo, z kim się jedzie i ten człowiek e, wie, jak działać. Umiesz jednak wzbudzać adrenalinę.
<laughs> Po to zaprosiłem tych wszystkich gości z kolegami, żeby mieli okazję sprawdzić, co takie auto potrafi na torze, e, a co dopiero na odcinku specjalnym w lesie, tak? Jadąc dwieście kilometrów na godzinę czasami. Więc e, no myślę, że małą próbkę tego, możliwości tego auta e, ci goście, którzy mieli okazję do tej pory się przejechać ze mną, sprawdzili, zobaczyli i wiedzą, że to nie jest tak niebezpieczne, jak myśleli wcześniej.
No właśnie, powiedz nam, naszym widzom, dlaczego się tutaj dzisiaj znajdujemy? Z jakiej okazji jest ta impreza?
Impreza jest z okazji dwudziestolecia mojej firmy i moich startów w sportach motorowych. I tak sobie wymyśliłem wspólnie z kolegami, którzy mi pomogli, że zorganizujemy taką imprezę motoryzacyjno-koncertowo-bankietową, że tak powiem. Ponieważ to jest pierwsza część, tak, to jest pierwsza część.
Czyli będzie jeszcze koncert.
O, o, siedem, o dwudziestej, przepraszam, zaczyna się koncert w auli O M K zespołu Bernie Zakopower. A po koncercie goście zaproszeni są na bankiet w foyer auli.
Jest ze mną Krzysztof Hołowczyc. Powiedz mi, Krzysztofie, jaka była twoja reakcja, kiedy dowiedziałeś się o pucharze Forda Fiesty?
Zresztą jest to w ogóle, każdy puchar to jest fantastyczna rywalizacja zazwyczaj młodych ludzi. Myślę, że i w tym przypadku będzie to tendencja, że młodzi ludzie będą wsiadali w te samochody. Rywalizacja pucharowa to po pierwsze ten sam sprzęt, ta sama szansa na poprawianie osiągów samochodu, bo generalnie te samochody wszystkie równo idą do przodu, bo, bo w motorsporcie niestety tak jest, że ciągle to jest dźwięk, prawda?
To jest to, w tle mamy Jacka Ptaszka.
No tak, trochę inny samochód, to jest szczyt e, samochodów rajdowych, samochody W R C, ale myślę, że właśnie ten Puchar Fiesty to ogromna szansa na rozwój kolejnych e, talentów, mam nadzieję, że wielkich. Im więcej takich możliwości dla młodych zawodników, tym lepiej.
Powiedz mi, jak w ogóle wyglądają teraz przygotowania e, do twojego kolejnego sezonu?
No cóż, w tej chwili jest taka sytuacja, że trzeba poukładać całą sponsorską grupę, która, która mnie wspiera. Mam nadzieję, że to wszystko się uda zrobić. Niestety ja występuję w najwyższym, na najwyższym poziomie sportu w cross country i nie ukrywam, że albo pracuję z najlepszym zespołem, albo no, nie będę gościem, który jedzie po jakieś tam naste miejsce. Ja chcę walczyć o zwycięstwo i, i, i taka była szansa w tym roku. No niestety awaria techniczna wykluczyła mnie z tego. To pewnie też spadły trochę nastroje, ale, ale no ja wierzę w to, że technicznie, mentalnie jestem gotowy do zwycięstwa w tym rajdzie i tak się będę przygotowywał. Co z tego wyniknie, zobaczymy, ale na pewno trzeba walczyć, na pewno wiele czasu poświęcę, żeby już w najbliższym czasie poprawić nasz samochód. Dosłownie za miesiąc jedziemy do Maroko, półtora tygodnia testów nowego Mini, bo, bo musieliśmy zmienić silnik, będzie nowy silnik, zmieniły się przepisy. Także wierzę, że uda nam się zrobić z tego silnika znowu bardzo konkurencyjną e, jednostkę i że nasz samochód będzie znowu walczył o zwycięstwo w Dakarze. No, bardzo bym chciał, żeby się wszystko poskładało i bardzo bym prosił kibiców o to, żeby trzymali kciuki za najbliższy Dakar.
E, to może tak teraz przejdźmy jeszcze krótko do historii. Który sezon według ciebie wspominasz najlepiej?
Znaczy, ja jestem gościem, który złe rzeczy szybko zapomina i staram się iść do przodu i patrzeć do przodu. E, myślę, że jestem naprawdę w tej chwili, e, patrząc na poprzednie lata, w świetnej formie, w cross country, w szczytowej formie. Jestem zawodnikiem, no tak jak napisano, waso z pierwszej trójki czy piątki, także mogę walczyć o zwycięstwo i wiem, że mogę to zrobić. Pewnie, że były fantastyczne czasy, czy walki o Mistrzostwo Europy, czy, czy jazdy w samochodach W R C, ale ja jestem zawsze no, na bieżąco, staram się patrzeć, co w tej chwili mogę robić i w jaki sposób walczyć. Także Dakar jest mi najbliższym rajdem, najważniejszym. I jeszcze raz powtórzę, chciałbym w tym rajdzie zwyciężyć.
A ja jeszcze raz powtórzę, że życzę ci powodzenia. Dziękuję bardzo.
Znajdujemy się teraz w waszym serwisie, ale może najpierw zacznę od e, tego gorszego pytania. Jacku, po prostu przegrałeś.
Przegrałem, przyznaję, przegrałem, ale Adrian podjął wielkie wyzwanie, jadąc obok mnie. Kiedy liga rusza, tak, i za chwilę miałby sezon, że tak powiem, pozamiatany, gdyby coś się stało. I tak wykazał się on i ja dużą odwagą, że to zrobiliśmy. Jechaliśmy bezpiecznie, żeby pokazać, że można też również pojechać obok siebie parowo, motocykl, samochód. Tu nie chodziło tak stricte o kto wygra. Miało być e, show dla ludzi i myślę, że im się to podobało. Tak wygląda strefa serwisowa na rajdzie, czyli rajdówki, które biorą udział w zawodach, są, stoją po, po, na takich stanowiskach jak to. I to ko kolega, kolega Mariusz więcej powie na ten temat, bo to jest szef zespołu. E, opowie o serwisie, jak wygląda serwis na zawodach rajdowych.
No, to tak jak widać mniej więcej, e, tak wygląda strefa serwisowa naszego zespołu. E, generalnie jest to dosyć mocno rozbudowana strefa, bo takie spotyka się tak naprawdę na Mistrzostwach Świata. E, w zespołach fabrycznych generalnie ustawiamy namioty dużo mniejsze gabarytowo. Tutaj jakby w tym roku chcemy zaprezentować kibicom coś więcej niż tylko zwykłą strefkę serwisową. Chcemy pokazać, jak to się profesjonalnie robi na Mistrzostwach Świata w zespołach fabrycznych. No i chcielibyśmy im przede wszystkim dorównać.
E, czyli jest to już zrobione profesjonalnie, z rozmachem. E, I za nami, drodzy widzowie, to nie jest plakat. Za nami stoi potężna ciężarówka, w której również przewozicie auta, tak?
Tak, ta ciężarówka służy przede wszystkim do zaplecza technicznego, czyli do przewozu samochodów i tego wszystkiego, co widać z zewnątrz, czyli tych konstrukcji stalowych, yy, cateringu, yy, dużych banerów. Jest to generalnie zaplecze te nasze techniczne.
Ile aut tam się zmieści?
No, jak się mocno wciśnie, to i ze trzy.
Czyli takim serwisem podróżujecie po Polsce, po świecie. Dziękuję tobie, Mariuszu. A jeszcze przechodząc jeszcze raz do ciebie, Jacku, e, którym autem wolisz jeździć?
<laughs> Każde auto rajdowe, czy to będzie Fiesta, czy taka Skoda W R C, czy Toyota W R C, jest straszny fan móc pojeździć.
E, dlatego właśnie namawiam wszystkich zawodników, żeby startowali w Pucharze Fiesty, bo będzie to fajna zabawa i, i można e, sz- kształcić swoje umiejętności, zdobywać ciągle nowe. Dlatego będą wszystkie te auta, tak jak już w studio wspomniałem, równe, więc tu będą się liczyły umiejętności zawodników i to, jak da- po, poszczególny zawodnik potrafi ustawić auto na dany rajd, na daną nawierzchnię. I właśnie o to nam chodzi, żeby oni, ró- żeby zawodnicy również na, nabywali taką wiedzę.
A Jacek wspominał o Fordzie Fieście, o pucharze Forda Fiesty, który właśnie stoi tam.
Dokładnie.
Tym samym bardzo mocnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek jazdy próbnej. Yy, moja uwaga, jeżeli kiedykolwiek będziecie na takiej imprezie, nie stawajcie blisko barierek, ponieważ miałem bardzo dużo piachu do wyciągania z głowy i z płaszczu. Dlatego też już teraz przeniesiemy się do kolejnego etapu. Yy, ja się z wami żegnam, zapraszam was na koncert. Uczcijmy tą dzisiejszą imprezę.
O właśnie, szperasz na salę. Chciałem nawiązać do kolejnej piosenki. Piosenka nosi tytuł Nie ukrywaj się. Nie ukrywaj się. Piosenka skoczna. Widzę, że jest trochę miejsca między tymi siedzeniami. Tu jest gęsto, wiadomo, ale po bokach. Jeżeli ktoś ma ochotę poskakać, może moi synowie. Nie wiem, gdzie oni są. Dobra, nie ukrywaj się! Tam są! Widzę was, kochani. Nie ukrywaj się!
Wokół gwar, wokół zgiełk, wszystko wokół gra. Męczy cię reklam świat, myślisz jestem sam. Dusza chce, myśli chcą, a w kieszeni pusto. Kryjesz się niczym mysz, niczym nocny ptak. Wszystko gdzieś traci sens, wszystko jest nie tak. Przestań już dręczyć się, lepsze będzie jutro. Nie ukrywaj się, nie ukrywaj się, to jest miejsce dla ciebie. Nie ukrywaj się, nie ukrywaj więcej się. Razem spróbujcie z nami! Nie ukrywaj się, nie ukrywaj się, to jest miejsce dla ciebie. Nie ukrywaj się, nie ukrywaj więcej się. Myśli złe odrzuć w kąt, lepszy będzie świat. Pokaż, że jesteś kimś, ile jesteś wart. Może ktoś właśnie dziś pozna twoje serce. Liczy się tylko to, co w twym wnętrzu tkwi. Ludzki śmiech, ludzki płacz, zwykłe ludzkie łzy. Nie kryj się z tym, co masz, goń za swoim szczęściem. Nie ukrywaj się, nie ukrywaj się, to jest miejsce dla ciebie. Nie ukrywaj się, nie ukrywaj więcej się. O, nie ukrywaj się, nie ukrywaj się, to jest miejsce dla ciebie. Nie ukrywaj się, nie ukrywaj więcej się. Liczy się tylko to, co w twym wnętrzu tkwi. Ludzki śmiech, ludzki płacz, zwykłe ludzkie łzy. Nie kryj się z tym, co masz, goń za swoim szczęściem. Nie ukrywaj się, nie ukrywaj miejsce. Nie ukrywaj się, nie ukrywaj więcej się. Spróbujmy. O, nie ukrywaj się, nie ukrywaj się, to jest miejsce dla ciebie. Nie ukrywaj się. I głośno!
Nie ukrywaj się, nie ukrywaj się, to jest miejsce dla ciebie. Nie ukrywaj się, nie ukrywaj więcej się. O, nie ukrywaj się, nie ukrywaj się, to jest miejsce dla ciebie. Nie ukrywaj się, nie ukrywaj więcej się. O. Wielkie brawa dla was!